Media, proszę Państwa, zazwyczaj informują o kibicach wtedy, kiedy dochodzi do jakichś awantur, prawda? W myśl tego, że wiadomo, agresja się lepiej sprzedaje. Jeżeli nie mamy zadymy, nie mamy krwi, no to raczej nie piszemy.
Dobrze zorganizowani, niebywale agresywni i już teraz gotowi na wszystko. Polscy chuligani.
Polska policja wielokrotnie przegrywała z chuliganami w bezpośrednim starciu.
Jestem kibicem i tego się nie wstydzę. Mam swą drużynę i mam swą dzielnicę. Wierny im zawsze po życia kres. Wierny i oddany jak dobry pies. Wiem, że nigdy nie zostanę sam. Oddany tym barwom, nieważny jest plan, nieważny jest wynik, ważne jest serce oddane drużynie od siebie w prezencie. To my tworzymy historię, to my kibice. Głośny doping tu słyszę, piękne oprawy widzę. Czy wygrywasz, czy nie, ja i tak kocham cię. Wiara warta krwi, co wciąż dopada mnie. Za klub oddamy życie, to nasza wspólna racja. Za klub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja. Ten doping, te oprawy, w dupie mamy ustawy. Żyjemy tak, bo kibicowanie nam weszło w nawyk. Mimo tym, co fanatyzm próbują w nas dusić, mimo wszystkim, co chcą nas po prostu ukrócić, mimo zakazom, nakazom, mamy ich w dupie, bo prawdziwa siła tkwi w naszej grupie. Jak rycerze zakładali zbroje i brali miecze, tak my bierzemy barwy i chodzimy na mecze. Jak ludzie się modlą o łaskę w kościele, tak my na stadionie. O wygranych wiele, nasz potencjał wielki, nasze głośne przyśpiewki, ciągle kroczymy pewni, starzy jak i młode łebki. Z pokolenia na pokolenie, to samo brzemię, głośne okrzyki i bębnu brzmienie. Ta sama pasja na każdym stadionie w zajebistym gronie, gdzie raca płonie, flagi, oprawy, szale, transparenty, to my robimy tak, że ten sport jest piękny. Za klub oddamy życie, to nasza wspólna racja. Za klub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja. Ten doping, te oprawy, w dupie mamy ustawy. Żyjemy tak, bo kibicowanie nam weszło w nawyk.
Kiedyś byli rycerze, żołnierze, każdy o coś walczył. Teraz my walczymy o honor swojego klubu. Nie obchodzą nas prawa osób, które zasiadają na stołkach. Szczerze mamy ich w dupie, nasze stadiony, nasze zasady. Żyjemy za te barwy, za herb, żyjemy za klub. Otaczamy się osobami, którym ufamy i z którymi nieraz przejechaliśmy pół świata za klubem, który kochamy. To my kibice. Za klub oddamy życie, to nasza wspólna racja. Za klub oddamy wszystko, bo to nasza wspólna pasja. Ten doping, te oprawy, w dupie mamy ustawy. Żyjemy tak, bo kibicowanie nam weszło w nawyk.